Jedz zdrowo i umiarkowanie. Dieta bogata w warzywa, owoce, pełnoziarniste produkty, ryby i zdrowe tłuszcze może pomóc w utrzymaniu dobrego zdrowia. Unikaj złości i niepotrzebnego stresu. Nadmierny stres i złość mogą wpływać negatywnie na zdrowie psychiczne i fizyczne. Prowadź prosty tryb życia. Oprócz minimalizowania ilości rzeczy materialnych, prosty tryb życia może pomóc w skupieniu się na tym, co naprawdę ważne. Pomagaj innym i wykazuj empatię. Pomaganie innym może dawać ogromną satysfakcję i poczucie spełnienia. Praktykuj umiar i umiejętność samodyscypliny. Umiejętność kontrolowania swoich impulsów i nawyków może pomóc w uniknięciu szkodliwych zachowań. Rozwijaj swoje umiejętności interpersonalne. Umiejętność budowania zdrowych relacji z innymi ludźmi jest kluczowa dla satysfakcji z życia. Staraj się utrzymywać spokój wewnętrzny. Praktykowanie technik relaksacyjnych może pomóc w utrzymaniu spokoju wewnętrznego, nawet w trudnych sytuacjach. Rozwijaj duchową praktykę. Niezależnie od wyznawanej religii, praktyki duchowe mogą pomóc w znalezieniu sensu życia i poczucia spokoju. Staraj się żyć zgodnie z wartościami. Prowadzenie życia zgodnie z własnymi wartościami może przynieść głębokie satysfakcje. Prowadź dziennik codziennych refleksji. Pisanie dziennika może pomóc w zrozumieniu własnych myśli i uczuć oraz w samopoznaniu. Ciesz się ciszą i samotnością. Czasami cisza i samotność pozwalają na głębszą introspekcję i kontemplację. Szanuj naturę i dbaj o środowisko. Szanowanie przyrody i dbanie o środowisko jest ważne dla przyszłych pokoleń. Unikaj nadmiernego używania elektroniki. Nadmierna ekspozycja na elektronikę może wpływać negatywnie na zdrowie psychiczne i fizyczne. Rób regularnie ćwiczenia fizyczne. Aktywność fizyczna pomaga w utrzymaniu dobrej kondycji fizycznej i psychicznej. Staraj się unikać konfliktów. Unikanie niepotrzebnych konfliktów pomaga w utrzymaniu spokoju i harmonii. Ogranicz kontakt z toksycznymi ludźmi. Toksyczne relacje mogą być szkodliwe dla zdrowia psychicznego. Dbaj o zdrowy sen. Sen jest niezwykle ważny dla regeneracji organizmu i zachowania klarownego umysłu. Praktykuj akceptację i wyrozumiałość. Akceptacja i wyrozumiałość pomagają w budowaniu zdrowych relacji z innymi ludźmi. Staraj się utrzymywać regularny rytm dnia. Regularność w codziennym życiu może pomóc w utrzymaniu zdrowia psychicznego. Przyjmuj regularne badania lekarskie. Regularne wizyty u lekarza pomagają w wykrywaniu chorób na wczesnym etapie i utrzymaniu zdrowia. Dbaj o rozwijanie swojego umysłu, ucz się nowych rzeczy i rozwijaj swoje zainteresowania. Praktykuj cierpliwość. Cierpliwość pomaga radzić sobie z trudnościami i wyzwaniami. Znajduj czas na modlitwę. Modlitwa może być źródłem duchowej siły i poczucia spokoju. Ucz się od starszych. Doświadczenie starszych może być cenne w duchowym rozwoju. Prowadź prosty tryb ubioru. Prosty ubiór może pomóc w uniknięciu przywiązania do materialnych dóbr.
Staraj się unikać zbędnego marnotrawstwa. Unikanie marnotrawstwa może pomóc w oszczędzaniu zasobów i energii. Wspieraj lokalne społeczności. Aktywne uczestnictwo w życiu lokalnej społeczności może przynosić satysfakcję i poczucie przynależności. Rozwijaj umiejętności rzemieślnicze. Nauka rzemiosła może być satysfakcjonująca i przynosić radość. Staraj się utrzymywać równowagę między pracą a modlitwą. Zachowanie równowagi między obowiązkami a praktyką duchową może być wyzwaniem, ale jest kluczowe dla harmonii. Unikaj nadmiernego rozważania przeszłości i przyszłości. Skupianie się na teraźniejszości może pomóc w unikaniu nadmiernego lęku i niepokoju. Utrzymuj zdrowe relacje z rodziną i przyjaciółmi. Relacje z bliskimi są ważnym źródłem wsparcia emocjonalnego. Praktykuj regularną czytaną i słuchaną naukę, ucz się przez całe życie, rozwijaj umysł i poszerzaj swoje horyzonty. Unikaj negatywnych nawyków. Pozbywanie się negatywnych nawyków może poprawić zdrowie i jakość życia. Odcinaj się od materializmu. Dążenie do materialnych dóbr może prowadzić do nieszczęścia i niezadowolenia. Rób regularne posty. Post może być praktyką duchową, która pomaga w oczyszczeniu ciała i umysłu. Dbaj o regularne rekolekcje duchowe. Rekolekcje pozwalają na głębszy kontakt z duchowością i rozważenie swojego życia. Równoważ swoje życie między pracą a odpoczynkiem. Zachowanie równowagi między pracą a czasem dla siebie oraz rodziną pomaga uniknąć wypalenia zawodowego i zachować dobre zdrowie psychiczne. Pomagaj potrzebującym. Działanie na rzecz innych jest jednym z najważniejszych aspektów życia duchowego. Staraj się unikać skomplikowanych relacji miłosnych. Proste i zdrowe relacje mogą pomóc w uniknięciu zbędnych problemów emocjonalnych. Unikaj nadmiaru alkoholu i używek. Nadmierna konsumpcja alkoholu i używek może prowadzić do wielu problemów zdrowotnych i społecznych. Utrzymuj regularne kontakty z naturą. Czas spędzony na świeżym powietrzu i w kontakcie z naturą może być źródłem spokoju i harmonii. Rozwijaj swoją kreatywność. Twórczość może być źródłem satysfakcji i samorealizacji. Czytaj duchowe książki. Książki dają dostęp do mądrości innych ludzi i mogą pomóc w duchowym rozwoju. Staraj się żyć teraźniejszością. Skoncentrowanie się na teraźniejszości pomaga w unikaniu lęku i niepokoju związanego z przyszłością. Pielęgnuj ducha pokory. Pokora jest ważnym aspektem życia duchowego i międzyludzkich relacji. Praktykuj miłość i życzliwość dla wszystkich istot. Miłość i życzliwość są podstawowymi wartościami duchowymi, które pomagają w budowaniu harmonijnych relacji i szczęśliwego życia.
Rozwijaj umiejętność radzenia sobie ze stresem. Głębokie oddychanie może pomóc w zachowaniu równowagi emocjonalnej. Wspieraj innych w duchowym rozwoju. Pomaganie innym w ich duchowym rozwoju może być źródłem spełnienia i wzmacniania własnej praktyki. Unikaj nadmiernego krytykowania siebie. Przyjęcie siebie z akceptacją i miłością jest ważne dla zdrowego rozwoju duchowego. Praktykuj modlitwę w intencji innych. Taka modlitwa może pomóc w rozwijaniu empatii i poczucia wspólnoty z innymi istotami.